Siemanko mistrze, z tej strony Rejzer, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. W tle widzicie oczywiście gameplay z Call of Duty Infinite Warfare. Jest to dominacja na mapce Throwback, grana z bronią o roboczej nazwie N V cztery, czyli czymś a la I C R M z Black Ops trzy i M dwadzieścia siedem z Black Ops dwa. Wiecie, takie połączenie, tak mniej więcej opisałbym tę broń. I cóż, link do kanału twórcy będziecie oczywiście mieli w opisie tego materiału, ponieważ no, jas-, rzecz jasna jest, że nie jest to mój gameplay, tylko gameplay wziąłem z serwisu YouTube. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie. No i cóż, ostatnio sobie pomyślałem, że po prostu nagram jakiś taki, wiecie, materiał dłuższy na temat remastera Koda czwórki i Infinite Warfare. Wiecie, o moich odczuciach, o mojej opinii, takich, wiecie, wstępnych, bo tym, gdy już obejrzałem oczywiście gameplay z trybu multiplayer, moje wcześniejsze opinie były tak jakby, no, raczej bezpodstawne, oparte na jakichś trailerach. Teraz mogłem zobaczyć gameplay multiplayerowy, bo, bo głównie na multiplayerze zawsze się skupiamy, grając w gry, więc teraz mogę powiedzieć znacznie więcej, mogę wygłosić swoją taką opinię przedpremierową, bo więcej wątpię, żeby coś więcej się zmieniło w grze do premiery, także no już mogę o tym powiedzieć i właśnie w tym materiale to zrobię. E, powiem o moich właśnie odczuciach po obejrzeniu masy gameplay z Infinite Warfare, e, no i wiecie, mojej opinii o poszczególnych bajerach w grze, takich najważniejszych, i zacznijmy od tego, że jest oczywiście futurystyczność, czyli coś, co było wiadome już od pierwszego trailera, że gra wy-, wyniesie nas po raz kolejny głęboko w przyszłość. Tym razem jest to przyszłość znacznie, znacznie głębsza niż chociażby ta w Black Ops trzy, jak na razie to ta była naj-, najbardziej wysuniętą, e, częścią w przyszłość. Jestem pewien, że Infinite Warfare przeniesie nas jeszcze dalej, być może, nie wiem, granice roku dwutysięcznego setnego, być może nawet i dalej. Jest to naprawdę głęboka futurystyczność, kosmos, jakieś różne planety, różne cywilizacje, P R L, masa po prostu futurystyczności. Myślę, że to na pewno jest dosyć głęboko wyruszone w przyszłość, ale mówimy o multiplayerze, a z racji na to, że jest futurystyczność, to po raz kolejny jest egzoszkielet. Egzoszkielet i wiecie, ten system poruszania się wygląda praktycznie tak samo jak w Call of Duty Black Ops trzy. E, tak, tak mniej więcej ja bym to opisał, że to jest takie Black Opsowo-trójkowo Advanced Warfare'owy system poruszania się. Tak bardziej oczywiście, jeżeli chodzi o Black Ops trzy, ale to takie, to takie też takie bardziej drewniane niż w, czyli bardziej drewniane jak w Advanced Warfare niż w Black Ops trzy. Black Ops trzy mi się wydaje, że te ruchy z egzoszkieletem były bardziej płynne. Tutaj one są takie bardziej Advanced Warfare'owe. Może to jest i dobre, może nie, chociaż oczywiście mi się nie podoba to, że jest ten egzoszkielet, no ale nic nie poradzę z racji na to, że jest futurystyczność, to to niestety, ale, e, no co oni mogliby innego wymyślić? Oczywiście bieganie po ścianach musi być, tak? Aj, Call of Duty idzie w złą stronę, to już, to już nie jest ta sama arcade'ówka, to już, już w ogóle jest arcade'ówka na maksa, że po prostu się nie mieści, kurde, różowe kamuflaże na broni, astronauci, psy, nie wiem, konie jeszcze, Boże, nie wiem co może być w tej grze. Dobra, nieważne. Futurystyczność to jest pierwsza rzecz i to jest pierwsza rzecz, która mi się nie podoba Ewidentnie mi się to nie podoba. Wróćmy, wróćmy do tych dobrych czasów, do czasów współczesności. Tak, nie wrócimy pewnie. Infinite Warfare, Infinity Ward mnie nie posłucha. Dobra, nieważne. Dalej system poruszania się, czyli to, to, to o czym mówiłem, jest to system strasznie podobny do tego, który jest w Call of Duty Black Ops trzy, ale z tego, co widziałem mm, po tych wszystkich gameplayach, to nie było zbyt często używane. Nie wiem, czy być może to się aż tak mocno nie przydaje. Po, konstruk- po konstrukcji map wygląda to tak, że oczywiście można się poruszać po tych ścianach, ale wydaje mi się, że jest mniej takich miejsc, gdzie, e, wiecie, Black Ops trzy wyglądało to mniej więcej tak, że mieliśmy mapę i w, po obu stronach było takie, wiecie, przejście, żeby sobie po ścianie przebiec, chociażby jest, była taka jedna mapka, że była taka specjalna ściana, żeby obok mapki tej przebiec, tak, i przeskoczyć na drugą stronę. Tutaj chyba czegoś takiego nie ma, tutaj mapki są takie bardziej, takie bardziej klasyczne Call of Duty, oczywiście są takie, wiecie, wyższe wzniesienia, żeby można było tak skoczyć z, z tym swoim egzoszkieletem. Są też oczywiście ściany, po których można biegać, ale na pewno myślę, jestem praktycznie pewien, po tym co widziałem z gameplayów, że nie ma tego aż tak dużo, jak było to w Call of Duty Black Ops trzy i to jest ewidentnie na plus, to mi się podoba. Mapki w Call of Duty Infinite Warfare są naprawdę bardzo spoko, są bardzo spoko. Wydaje mi się, że to są na pewno lepsze mapki od tych z Advanced Warfare i od tych z Call of Duty Black Ops trzy. W Advanced Warfare właśnie to ty, tych takich, wiecie, wysokości było za dużo, tak? Tamte mapy były takie raczej takie nijakie pod ten egzoszkielet, a jak już były, to wiecie, byle wyżej wskoczyć i mieć przewagę, tak? A w Call of Duty Black Ops trzy po prostu było tego za dużo miejsc, gdzie można biegać po ścianach i to mnie denerwowało. Tutaj jest to mniej więcej tak wyrównane i to jest dobre, mapki mi się naprawdę bardzo podobają. Kolejnym aspektem musi być oczywiście grafika. Grafika, która nie wiem szczerze, czy się aż tak mocno zmieniła. Nie wiem w ogóle, czy silnik graficzny, który <laughs> już tutaj ma, nie wiem, już chyba z dwadzieścia lat, bo to jest chyba silnik z dziewięćdziesiątego szóstego z Quake'a, dobra, nieważne, czy w ogóle silnik się zmienił, ale grafika wygląda spoko, po tym co widziałem z jakichś tam, wiecie, urywków z kampanii, z jakichś cutscenek z kampanii, no to grafika wygląda ok, jest ok, oczywiście to nie dorównuje do Battlefielda chociażby jedynki, czy też jak to woli Battlefronta jedynki, czy wiecie, właśnie chociażby do Battlefronta, czy nawet do Battlefielda czwórki, bo to jest zupełnie inny silnik, Frostbite po prostu wymiata, ale myślę, że myślę, że tutaj jeżeli chodzi o ten silnik e, użyty w Call of Duty tegoroczny, no to jest ok, cutscenki wyglądają naprawdę spoko, lepiej myślę nawet niż, niż te z poprzedniczek, także to jest ewidentnie na plus. Czy silnik się zmienił, to tego oczywiście nie wiem, jeżeli się nie zmienił, no to pewnie można się spodziewać tego, że będzie większy lag compensation. Nie wiem, tak czy inaczej, nie wiem. E, dalej lecimy oczywiście. Nowoczesne bajery, z racji na to, że jest nowoczesność, no to są również nowoczesne bajery, takie jak granaty z czarną dziurą. Dokładnie tak, rzucamy granat, z którego otwiera się czarna dziura i posysa przeciwników, co jest, <laughs> co jest dziwne, ale no, jesteśmy w futurystyczności, tak jak mówiłem, myślę, że to jest Ta futurystyczność wyszła dalej niż poza rok dwa tysiące setny, to jestem praktycznie pewien. Także takie granaty z czarną dziurą, na pewno nie spodziewałem się takich rzeczy, ale no jeżeli patrzeć na to, w jakich realiach, w jakich czasach ta gra jest osadzona, no to coś tam wymyślili nowego, tak? I na pewno kolejną taką rzeczą z nowoczesnych bajerów jest niewidzialność. Nie wiem, czy w poprzednich częściach Call of Duty coś takiego było. Niewidzialność, niewidzialność, nie przypominam sobie szczerze. Chyba w Advanced Warfare było to w kampanii, ale nie wiem, jak to było w trybie multiplayer. Ale tak czy inaczej to mi się totalnie nie podoba. No, niewidzialność to jest taki, wiecie, Crysis, to już to jest też takie połączenie Crysisa, tak jak mówiłem w poprzednim materiale o Infinite Warfare, to ten movement jest taki Crysisowo Call of Duty'owy i no to jest prawda ogólnie też, no gra bazuje na takich grach na pewno jak Destiny, czy Crysis, czy chociażby Titanfall, bo to jest oczywiście nowoczesność i oni musieli coś pakować nowoczesnego, żeby, wiecie, ludzie nie gadali odgrzewany kotlet i tak dalej i tak dalej, chociaż ja bym już wolał szczerze odgrzewanego kotleta i teraz wszyscy ci, którzy zawsze płakali, że odgrzewany kotlet, ewidentnie chcieliby tego odgrzewanego kotleta, ale tak jak mówiłem, no z racji na to, że te czasy są coraz bardziej wyprzedzają, wyprzedzają nas do przodu, do przyszłości, no to oczywiście oni muszą dawać jakieś nowe bajery, co niekoniecznie może się podobać graczom i te bajery niekoniecznie są aż takie dobre, jak niektórym mogą się wydawać, także ewidentnie niewidzialność minus, bo myślę, że to będzie umiejętność specjalisty, który, nie wiem, będzie miał snajperkę, będzie sobie leżał i będzie zabijał wszystkich, jak tylko popadnie, przez jakiś tam czas oczywiście, co będzie niefajnym. Niefajną rzeczą. No i właśnie, jeżeli chodzi o specjalistów, no to przejdźmy dalej. Oni są znowu i to mi się nie podoba. Specjaliści pojawili się w Call of Duty Black Ops trzy i szczerze powiem, że to mi się jakoś nie podoba. Nie wiem oczywiście, jak oni będą e, działali, na jakiej zasadzie będą działali w Call of Duty Infinite Warfare. Z, także wam nie powiem. Wydaje mi się, że to będzie coś takiego, że po prostu, nie wiem, weźmiemy, chociaż nie, nie będę tutaj mówił, jak to będzie wyglądało, bo na, naprawdę szczerze nie wiem, wiem, że będzie chyba sześciu specjalistów i każdy z nich będzie miał swoją specjalną umiejętność i swoją specjalną broń. Jak pod niego będzie można się podłączyć, wykorzystać go, czy nie wiem, czy to będzie jakiś score streak, czy to... No nie wiem, po prostu nie wiem, także wam nie powiem, przepraszam was bardzo, że tutaj aż tak bardzo nie zagłębiłem się w ten temat i nie, nie powiem wam o tym, ale ogólnie motyw specjalistów mi się nie podoba. To jest coś, co wypchnięte zdecydowanie jest na siłę i moim zdaniem no, wolałbym grać bez ewidentnie tych specjalistów całych. E, o mapkach już mówiłem, tak, score streaki to, to też mówiłem o tym w poprzednim materiale, score streaki zamiast kill streaków, co mi szczerze ani nie przeszkadza, ani też nie jest jakąś rewelacją. Ja powiem szczerze, że jeżeli chodzi o części od studia Infinity Ward, raczej wolałbym Call of Duty z killstreakami, jakoś tak się do tego przyzwyczaiłem, jakieś te, te score streaki raczej bardziej pasują mi do właśnie serii Black Ops, a wolałbym jednak w tych grach od Infinity Ward killstreaki, bo to jest spoko. I ostatnią rzeczą, o której chciałem tutaj wspomnieć, jest oczywiście Nuke.
czyli coś, co powraca z Call of Duty Black Ops dwa, tylko uwaga, po researchu, bo mówiłem wam o tym w poprzednim materiale, nuke oczywiście będzie, ale potem, gdy zresearchowałem sporo informacji, pooglądałem sporo materiałów od polskich i również od zagranicznych twórców, dowiedziałem się o tym, że nuka będzie można zdobyć tylko i wyłącznie zabijając dwudziestu pięciu graczy przy użyciu jednej broni. Tylko tej, którą mamy, mamy aktualnie, tak? I to jest o tyle dziwne, że jest to strasznie dziwne, bo, czyli okej, dwadzieścia pięć zabójstw, no to ja już rozumiem, dwadzieścia pięć gunstreak oczywiście, ale żeby zdobyć tego nuka, trzeba specjalnie mieć jedną broń, tylko jedną bronią trzeba to zdobyć, czyli będzie trzeba oczywiście wziąć specy-, specjalistę. Padlinożercę, żeby zbierać amunicję, bo wątpię, żeby na stu dwudziestu kulkach, czy mniej więcej, no mniej więcej tyle jest przy, przy, przy starcie dla zwyczajnej szturmówki, żeby na tylu kulkach zabić dwadzieścia pięć osób bez, bez ponownego doładowania amunicji i dodatkowo będzie trzeba mieć specjalny dodatek do broni, dzięki któremu będzie możliwość wbicia tego nuka, bo bez tego dodatku do broni też ten nuke no nie będzie do zdobycia, <laughs> co jest totalną abstrakcją, ale, ale okej, no myślę, że na pewno to będzie trudniejsze do zdobycia, ale fajnie, fajnie, że taki nuke jest, bo na pewno to będzie coś, co ja będę chciał osiągnąć, co będzie chciało dużo ludzi osiągnąć i oczywiście na pewno to w jakimś stopniu wydłuży naszą e, zabawę w tej grze, bo będziemy oczywiście do tego dążyli. I cóż, co do tego materiału to by było na tyle, jak zwykle długi, jak zwykle dużo miałem do powiedzenia, jakbym chciał, to na pewno bym jeszcze więcej tutaj porozmawiał, ale gameplay mnie goni, czas mnie goni, także napiszcie mi swoje opinie o Call of Duty Infinite Warfare, dajcie znać, że żyjecie. Byłoby bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się, na razie, cześć, do widzenia.